Dobry wieczór, Aleksandra Pawlicka, zapraszam na pytanie dnia, a ze mną w studio jest już Olga Legosz, aktywistka społeczna, autorka akcji profrekwencyjnych i funkcjonująca w internecie jako Nomad Mam.
Dobry wieczór.
Pani Olgo, no właśnie obejrzeliśmy wspólnie również z widzami debatę u Sławomira Mentzena. Dziś to był Rafał Trzaskowski. Nie podpisał deklaracji Sławomira Mentzena, deklaracji zwanej również toruńską. W tej samej formule u Mentzena debatował Karol Nawrocki w czwartek. Deklarację podpisał. Rafał Trzaskowski zaznaczył, nie jestem Karolem Nawrockim. Który z nich pani zdaniem wypadł lepiej i który trafić może do młodych ludzi, bo wszystkie pani akcje są właśnie do tych młodych ludzi skierowane?
To ja może zacznę od tego, że pierwszym wygranym jednej i drugiej rozmowy jest na pewno Sławomir Mentzen, który tak często powtórzył zostawcie suba na moim kanale, że z całą pewnością wyborcy przepłyną i ze strony PiSu, i ze strony PO do pana Sławka. Natomiast oglądałam oczywiście dwie rozmowy. Oglądając pierwszą z panem Karolem Nawrockim, byłam przekonana, że w pierwszej turze pan Nawrocki zagłosował nie na siebie, a na pana Sławomira Mentzena, gdyż zgadzał się z nim w 100%, więc nie wyobrażam sobie, że mógłby ten głos oddać inaczej. Jeśli chodzi o dzisiejszą rozmowę, to z kolei mam wrażenie, że po tej rozmowie pan Sławomir Mentzen zagłosuje na Rafała Trzaskowskiego. Może z pewnym znakiem zapytania, ale jednak ten głos pójdzie.
Z kolei wczoraj odbyła się debata w Telewizji Polskiej i debatowali dwaj główni kandydaci, którzy stoczą bój o Pałac Prezydencki, czyli Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki. I właściwie chciałam panią zapytać, kto w pani ocenie jest dziadersem? To jest to sformułowanie, które funkcjonowało zwłaszcza we wszystkich ruchach feministycznych dotyczących świata polityki.
Ja wielu polityków funkcjonujących w ramach duopolu nazywam dziadersami, ale akurat ani nie nazywam Karola Nawrockiego, ani Rafała Trzaskowskiego tym hasłem. Natomiast patrząc na tą wczorajszą debatę, było mi niezwykle przykro, że mamy prawie 50% szans, to jest trochę jak rzut monetą, że Karol Nawrocki zostanie prezydentem, chociaż obiektywnie nie ma żadnych kompetencji do tego, żeby to stanowisko objąć. I mówię to Nie tylko jako kobieta i obywatelka, zajmuję się od ponad 20 lat rekrutacjami również na najwyższe stanowiska w Polsce i po prostu Karol Nawrocki tych kryteriów nie spełnia. Natomiast do tego nas właśnie doprowadziła cały ten duopol, że jest tak dużo ludzi chętnych do oddania głosu przeciwko rządowi. I to jest dzisiaj tylko o tym. Trudno sobie wyobrazić, że ludzie popierają Karola Nawrockiego. To jest po prostu skrajnie nieprzygotowany kandydat.
Znaczy, mówi pani, trudno sobie wyobrazić, a jednak
Jak mówię,
popiera go bardzo wielu wyborców.
tak.
Wszedł do drugiej tury i jeśli wierzyć temu, co dzisiaj można przeczytać w mediach, dziennikarze Newsweeka widzieli sondaże, które mają Platforma Obywatelska i PiS, czy tam Koalicja Obywatelska i PiS, i z nich wynika, że różnica głosów między obydwoma kandydatami jest 220 tysięcy na korzyść Karola Nawrockiego z obu tych sondaży, więc to jest naprawdę na żyletki.
Ja sobie zdaję sprawę, że tyle osób prawdopodobnie zagłosuje na Karola Nawrockiego. Natomiast gdyby jakimś magicznym trafem Rafał Trzaskowski był kandydatem Prawa i Sprawiedliwości, to on by te wybory wygrał w pierwszej turze. I to, co mnie najbardziej martwi, że doprowadziliśmy tą walką między PiS a PO do sytuacji, że w drugiej turze mamy kandydata, który z ogromnym prawdopodobieństwem te wybory może wygrać, a wszyscy wiemy, że ten kandydat po prostu nie spełnia minimalnych wymogów, które powinien spełniać kandydat na prezydenta. I to jest moim zdaniem to pytanie też kluczowe do rządu, czy rzeczywiście te ostatnie półtora roku ich działań w jaki sposób doprowadziło nas do tego punktu, że tak dużo osób jakby odbija tą piłeczkę, którą serwuje nam pan Jarosław Kaczyński i który mówi: zagłosujcie na Karola Nawrockiego, to pokażecie wotum nieufności wobec rządu. Ja natomiast uważam, że to wotum nieufności wobec rządu zostało już pokazane w pierwszej turze. Już pan Tusk może sobie zliczyć, ile osób było za nim, a ile przeciwko niemu. I dzisiaj najistotniejsze jest przez te 6 dni, żeby odwrócić tą narrację, że głos na Rafała Trzaskowskiego nie oznacza głosu na rząd Donalda Tuska.
No właśnie, pani w pierwszej turze głosowała na Adriana Zandberga.
Tak.
Pani tego nie ukrywa. Adrian Zandberg dzisiaj jednoznacznie nie wyraża poparcia dla żadnego z kandydatów, a pani podjęła taką akcję głównie w mediach społecznościowych, gdzie przy pomocy różnych haseł zachęca pani ludzi do głosowania na Rafała Trzaskowskiego. Ja zacytuję. Zrzygam się, ale oddam głos na Rafała. Idźcie, choćbyście musieli do wiadra zwrócić, albo krócej jeszcze można z miską, lub zbieramy ze sobą worki i idziemy głosować.
Tak.
Potwierdzam. Może zacznę na początku od mojego głosu. Bardzo dużo osób się pytało, jak to możliwe, że ja, która zarabia jak libek, żyje jak libek i wydaje pieniądze jak liberał, mogę oddawać głos na Adriana Zandberga. I właściwie zmotywowało mnie do tego to, że przez ostatnie miesiące, i to nie tylko kampanii wyborczej, my właśnie oddajemy ciągle głos prawicy. Czyli to trochę jak z dzisiejszym wywiadem. Z jednej strony mówimy o Polsce normalnej i Polsce radykalnej, ale z drugiej strony idziemy do tej Polski radykalnej i ciągle powtarzamy te hasła. A potem jesteśmy zdziwieni, że jak mówimy o prawicowych hasłach, to prawicy rośnie. No, pan Mentzen czy pan Braun reprezentują albo bardzo konserwatywne poglądy, jeśli chodzi o wartości, albo skrajnie liberalne, jeśli chodzi o podejście do gospodarki. No i jeśli będziemy ciągle podbijać w mediach i w dyskusji po prostu publicznej te ich hasła, no to nie dziwne, że wyborcy przechodzą do nich, bo oni się z nimi jakby najsilniej kojarzą. I ja to w ogóle nazywam cieśniną Beringa, czyli tym miejscem pomiędzy Alaską a Rosją, która na płaskiej mapie wydaje się po prostu położona w skrajnych dwóch biegunach, a właściwie na globusie jest koło siebie. Tam właśnie chodzi młody wyborca, co zresztą widać między 18 a 24 rokiem życia. Pan Zandberg i pan Mentzen zgarnęli 60% jakby wszystkich głosów. I teraz
Dokładnie. Gdyby młodzi wyborcy do 30 roku życia nawet mieli decydować o tym, kto przechodzi do drugiej tury, to przeszliby Zandberg i Mentzen. No ale co dokładnie pani chce powiedzieć tymi hasłami młodym ludziom?
Ja przede wszystkim chcę powiedzieć, że nie muszą łamać kręgosłupa, idąc i zmieniając swoje wartości, bo ci ludzie już pokazali, że oni są przeciwko tej wojnie, która się toczy od 20 lat pomiędzy PO a PiS-em. Natomiast to nie jest, to jest dalej czas, że można wybrać, mimo że niezgodnie ze swoimi wszystkimi wartościami.
Czyli nie przeciwko, ale za.
Nie przeciwko, ale za. Dla mnie poparcie Adriana Zandberga to była trochę taka zasada, że kwas neutralizujemy zasadą. I tutaj <laughs> uważam, że jest bardzo dużo osób, które właśnie wykorzystuje to. Zresztą ta akcja bardzo dobrze się w mediach społecznościowych klika, bo ci młodzi ludzie nie potrzebują właśnie tego rozkazu od Adriana Zandberga, o który tak wielu polityków zabiega. Niech Adrian powie, niech Adrian powie. To jest trochę jak z matką załóż czapkę. Jakby ci ludzie nie oczekują rozkazu, na kogo mają zagłosować. Oni chcą mieć jakby wybór i alternatywę do tego, żeby ten głos oddać. I głos na Rafała Trzaskowskiego z symbolicznym wiadrem to jest właśnie dla nich furtka.
Ja sama tak zagłosuję, mimo że jakby półtora roku temu szłam do tych wyborów z ogromnym przekonaniem, że wspieram i że wspieram ten rząd i byłam przekonana, że powracający Donald Tusk jako polityk jakby o ogromnym doświadczeniu europejskim bardzo dobrze poprowadzi Polskę. Dzisiaj mam przekonanie, że gdzieś popełnił błąd, dlatego że umocnił wojnę pomiędzy PO a PiS-em, a 90% ludzi po prostu nie chce w niej uczestniczyć.
No i też Rafał Trzaskowski prowadzi tę kampanię pod hasłem jednoczenia Polaków, jednoczenia plemion i wyciszenia tej wojny.
I to jest...
Natomiast młodzi ludzie nie są jedyną grupą, która jest rozczarowana dzisiaj i no, odeszła jakby od głosowania na koalicję, która dziś rządzi. Taką samą grupą są również kobiety.
Tak, 1,5 miliona.
1,5 miliona kobiet, które głosowały w 2023 roku, nie poszło do wyborów w pierwszej turze.
Mhm.
Czy to jest grupa, którą można jeszcze zmobilizować i jak?
Myślę, że można i właśnie potrzebujemy do tego premiera, bo ja się w pewien sposób identyfikuję z tą grupą i jeszcze uważam, że potrzebujemy premiera w tym momencie.
Premiera czy prezydenta? Mhm.
Ja się identyfikuję z tą grupą dosyć mocno, bo to są te kobiety, które w 2023 ja sama mobilizowałam do tych wyborów. I mobilizowałam właśnie tym, że potrzebujemy zmiany narracji i potrzebujemy rozwiązań dla tych kobiet. I sama aborcja, która jest bardzo nośnym tematem i politycy ją zawsze przy wyborach wyciągają, bo ona świetnie polaryzuje, to nie jest największe wyzwanie kobiet. Największym wyzwaniem jest to, o czym przed chwilą mówił Rafał Trzaskowski, jest problem z dotarciem do pracy, czyli całe wykluczenie komunikacyjne. Ja osobiście pochodzę z takiego miasteczka na Warmii i wiem, jak to jest nie móc wybrać liceum, albo jak to jest nie móc dojechać do lekarza. To są ciągle rozwiązania elastycznego kodeksu pracy i elastycznego, to znaczy dalej chroniącego pracownika, ale na przykład promującego rozwiązania na części etatu. To jest kwestia ustawy o asystencji osobistej, za którą znowu sama od miesięcy chodzę. Jest to podstawowa usługa, która powinna zostać dostarczona osobom z niepełnosprawnością w Polsce i jej ciągle nie ma. Więc to rozczarowanie no, nie jest przypadkowe. Natomiast to, co myślę, że trzeba uświadamiać kobietom, i te kobiety są w social mediach, więc my mamy krótkie dotarcie do nich.
Pani Olgo, teraz na chwilę przerywamy naszą rozmowę. Przenosimy się na spotkanie Rafała Trzaskowskiego po zakończonej debacie u Sławomira Mentzena.
Dlatego, że oczywiście no, to nie jest chyba dla nikogo tajemnica, że jest mnóstwo takich rzeczy, w których się nie zgadzamy, ale są również takie rzeczy, w których jesteśmy w stanie poprowadzić normalny dialog i rzeczy, w których jesteśmy w stanie się zgodzić. I dokładnie o to chodziło. Spokojną, merytoryczną dyskusję.
Czasami trudną pewnie dla obu stron, ale o to chodziło, to żeby właśnie mieć okazję do wymiany poglądów, bo takiej okazji jeszcze z panem Mentzenem nigdy nie miałem.
No tak, tylko pytanie, jak to się ewentualnie przełoży na głosy wyborców Konfederacji. Ankieta pana Mentzena wykazuje, że 2/3 tak mniej więcej pan nie przekonał.
No jeżeli przekonałem 1/3, to dobrze. I jeszcze przed nami cały tydzień, żeby przekonywać wszystkich innych nieprzekonanych. To jest właśnie to, co będę robił. Chyba udowodniliśmy, że jesteśmy otwarci na rozmowę z każdym. Ja się z tego cieszę, bo to jest dzisiaj najważniejsze, zwłaszcza w drugiej turze, żeby starać się dotrzeć absolutnie do wszystkich, nawet tych, którzy mieli spaczony mój wizerunek przez media i którzy mogli się po prostu zapoznać z moimi poglądami, że właśnie są takie rzeczy, w których jesteśmy w stanie się porozumieć i w których się zgadzamy. I jest mnóstwo rzeczy, w których rzeczywiście mamy inne poglądy, ale można to w sposób merytoryczny uzasadnić.
Niczego poza książką pan nie podpisał.
Niczego poza książką nie podpisałem.
Dlaczego?
Dlatego, że uważam, że jak składam jakieś deklaracje, to to wystarczy. Ja nie jestem Karolem Nawrockim, żeby przyjść gdzieś tylko po to, żeby podpisać jakiś papier.
Przed chwilą Sławomir Mentzen powiedział, że przyszedł pan tu zmobilizować lewą stronę, że tak się okazało, że lewicowych wyborców.
Nie mam takiego poczucia. Ja po prostu jestem sobą. Wszyscy wiedzą, jakie mam poglądy. Myślę, że nikogo to nie zaskoczyło, że tych poglądów będę bronił. No ja nie jestem Karolem Nawrockim, żeby przychodzić i zmieniać swoje poglądy tylko zależnie od tego, z kim rozmawiam.
Panie Rafale, jest szansa na drugą debatę z Karolem Nawrockim, czy pan do telewizji Republika konsekwentnie nie pójdzie?
Drodzy Państwo, no przecież właśnie wczoraj debatowałem z Karolem Nawrockim, no więc wszystko jest jasne.
Pamiętam, o czym mówiłam.
Rafał Trzaskowski mówił o tym, że jest zadowolony z tego, że przekonał przynajmniej 1/3 wyborców Sławomira Mentzena. Na Sławomira Mentzena głosowało 2 900 000 osób. No to mamy milion wyborców. Warto chodzić na takie spotkania i takie rozmowy do Sławomira Mentzena, bo tutaj był postawiony znak zapytania przed chwilą.
Tak, pierwsze pytanie jest takie, czy na pewno przekonał wyborców Sławomira Mentzena, bo przecież nie wiemy, ile z tych osób, które oglądały dzisiaj debatę, to nie byli wyborcy Sławomira Mentzena. No i moja wątpliwość właśnie polega na tym, czy na pewno warto chodzić i czy na pewno warto dyskutować i podbijać te prawicowe hasła i zadawać sobie te konserwatywne pytania i na nie odpowiadać. Natomiast plusem na pewno takich spotkań i w ogóle plusem social mediów jest to, że jest bardzo szybkie dostarczenie jakby odpowiedzi. My z jednej strony mówimy, że mamy tylko 6 dni do wyborów, a z drugiej strony to jest aż 6 dni. I te brakujące głosy do tego, żeby Jedna lub druga strona wygrała. To są głosy, które prawdopodobnie w piątek, chwilę przed ciszą wyborczą, podejmą decyzję, na kogo zagłosują. I mogą to zrobić na podstawie jednego wywiadu, wpisu lub czegokolwiek, co w tym czasie zobaczą.
No dobrze, to mówiłyśmy o kobietach. Który z kandydatów, Rafał Trzaskowski czy Karol Nawrocki, wydaje się gwarantem bezpieczeństwa dla kobiet i dla praw kobiet?
Myślę, że odpowiedź jest oczywista, że Rafał Trzaskowski. Dlatego, że
Ale dla wyborczyń konserwatywnych, dla wyborczyń Prawa i Sprawiedliwości, dla wyborczyń Sławomira Mentzena, Grzegorza Brauna też jest to oczywiste?
pytanie oczywiście, jak definiujemy prawa i potrzeby kobiet. Ja myślę, że w ogóle to, co fantastycznego osiągnął sztab Karola Nawrockiego, to przekonanie i utrzymanie ludzi w tym przekonaniu, że Karol Nawrocki reprezentuje te wartości PiS-u, za którymi kiedyś Polska poszła. Czyli rozwiązania socjalne, transfer środków, to z czym ja się też zgadzam, bo skoro jesteśmy 20. gospodarką świata, to naprawdę możemy pewne rzeczy swoim obywatelom zapewniać i nie nazywać tego komunizmem. Natomiast ja oglądając pana Karola właśnie u pana Sławomira Mentzena, uważam, że on jest osobą, która jest dużo właśnie bliższa poglądom pana Sławomira i on nie będzie niósł tej całej spuścizny PiS-u.
No dobrze, ale czy któryś z nich być może jest zagrożeniem dla praw kobiet? Czy stanowi takie zagrożenie?
Dla mnie zagrożeniem właśnie stanowi pan Karol Nawrocki, dlatego że my w ogóle dzisiaj jakby patrząc na zdemobilizowane kobiety, ciągle myślimy o tym, że atakowałyśmy w październiku i udało nam się jakby tą władzę zmienić, ale jednocześnie nic do nas nie przypłynęło w ciągu tych 18 miesięcy albo przepłynęło niewiele, no bo oczywiście nie wiem, mamy na przykład program in vitro. Natomiast te oczekiwania były znacznie, znacznie wyższe. To, co jest dzisiaj problemem, to że te kobiety myślą, że to już jest jakby, że granica została osiągnięta. Ja słuchając na przykład pana Brauna albo osób, które głosowały na pana Brauna, takiego przekonania nie mam. Kilka dni temu wstawiłam na Instagramie taki przykład, że a co będzie, jeśli w koalicji PiS, Konfederacja, Korona Polska zostaną zdelegalizowane środki antykoncepcyjne. I wydawało mi się, że to jest po prostu taka abstrakcyjne hasło, no bo przecież żadna z nas nie wierzy, że środki antykoncepcyjne mogłyby być nielegalne, zakazane.
Zakazane.
I w tym momencie zaczęły przychodzić do mnie wiadomości Od wcale nie małych kont, że to jest w ogóle bardzo dobry pomysł i świetny pomysł na to, żeby tą dzietność jednak podwyższyć. I to jest właśnie te wyobrażenie, gdzie jest ta granica. Czyli w październiku my atakowałyśmy, a dzisiaj każda z nas po prostu musi bronić. I to jest trochę jak z bramką. Jeśli nie pójdziesz i nie postawisz tego krzyżyka obok Rafała Trzaskowskiego, to gol dla drugiej strony wpadnie. I możemy się obudzić za rok, za dwa, z tym, że ten zakaz antykoncepcji będzie, bo pamiętajmy, że my nie wybieramy tego prezydenta tylko na dzisiejsze czasy, czyli że mamy rząd Donalda Tuska i mamy prezydenta. Możemy mieć również rok 2027, skrajna prawica może dojść do władzy i wtedy, jeśli ta skrajna prawica będzie miała również swojego prezydenta, to może tutaj zrobić wszystko.
Skoro jest pani specjalistką od social mediów, to chcę zapytać o to, co najbardziej rozgrzało po wczorajszej debacie social media, czyli o ten gest Karola Nawrockiego i torebkę nikotynową, czy też snus, a może jakąś inną substancję.
Mhm.
Jak pani to ocenia? Czy w ogóle kandydat na prezydenta powinien cokolwiek próbować używać? No to tak jakby zapalił papierosa.
W pierwszym momencie mnie to w ogóle bardzo mocno oburzyło. Jak to w czasie debaty nie może się powstrzymać i tak dalej. To była moja pierwsza reakcja. Natomiast w drugim pomyślałam, że on to po prostu zrobił celowo. To znaczy, że to jest kolejna gra pod młodego wyborcę, który dzisiaj ma znormalizowane używanie tego typu produktów, co zresztą jest kopią tego, co było w kampanii w Stanach Zjednoczonych i co promował sztab Donalda Trumpa, czyli młodzi ludzie przeżywający dzień na czarnej kawie i na torebkach nikotynowych. Więc byłabym ostrożna w tym, abyśmy przyjęli założenie, że po prostu panu Karolowi się trafiło, a raczej
Czyli to mogło być wyreżyserowane.
uważam, że było to wyreżyserowane, podobnie jak te wszystkie historie, wręczę panu flagę, wręczę panu kopertę. To się aż wydaje niewiarygodne, że on w czasie transmisji mógł zrobić taką rzecz.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszą gościnią była Olga Legosz, a ja Państwa zapraszam teraz na wydanie specjalne TVP Info.
Dziękuję.
Nie będzie.